Więc dziś robimy pastę do zębów, ponieważ nam się skończyła. I tak, tu mam olej kokosowy. Dodamy również trochę oleju z krwawnika, oczywiście własnej roboty. Dodamy sodę oczyszczoną, glinkę i co jeszcze dodamy? Sól kłodawską i odrobinę wody utlenionej. Woda utleniona oczywiście ma właściwości wybielające i antybakteryjne, ale nie można przesadzać z nią. Soda oczyszczona i olej kokosowy również mają właściwości wybielające i czyszczące zęby. Sól jest bogata w minerały. Glinka ma szerokie zastosowanie w pielęgnacji skóry, włosów. Można z niej robić kosmetyki domowe, takie jak maseczka, pasty do zębów czy szampony. Oczyszcza skórę, wchłania nadmiar sebum, eliminuje toksyny. I co jeszcze? Krwawnik przeciwzapalny, przeciwgrzybiczny, łagodzi stany zapalne. I oczywiście damy trochę olejku miętowego, by ładnie pachniało. Więc zaczynamy. Więc ja mam tak, na 200 ml oleju kokosowego daję 130 gram sody, oczyszczonej oczywiście. Wsypałam sodę i mieszam. I zaraz będę dodawać pozostałe składniki, tylko muszę sobie je zważyć. Dodajemy jedną łyżeczkę soli. Ja mam tu kłodawską. Taram. I znów mieszamy. Mamy dwie łyżki glinki. Dodałam glinkę i oczywiście mieszamy ładnie. Ciach. Teraz dodam jedną łyżkę wody utlenionej. Dodamy dwie łyżeczki oleju z krwawnika. Na koniec dodam kilka kropel. Może być 10 olejku miętowego. Ponieważ ma taką zbyt rzadką konsystencję, to włożę ją na chwilę do lodówki i będę mieszać. I będę robić to tak etapami, by się nie osadziły nasze proszki na dole. Mam tu również wapno w proszku, oczywiście domowej roboty z jajek, ze skorupek, i dodam jedną łyżeczkę jeszcze. Dodamy również ziemię krzemkową, która jest naturalnym źródłem krzemu i ona pomoże zneutralizować zapach oraz usuwa toksyny i pasożyty jamy ustnej. Pomoże nam dbać o dziąsła i o ząbki oczywiście. I dodamy jej dwie łyżki, ale można to pominąć. Więc moja pasta w lodówce już zaczyna. Dodam jeszcze ziemię i zaraz będę ją przekładać do słoiczków. Mam już przygotowane piękne słoiczki, moje ulubione. Dodałam ziemię.
I za chwilę znów schowam ją do lodówki.
Trzeba będzie chyba razem spać.
I mamy gotową pastę. Wyszło nam
Strzelają.
dwa słoiczki.
Misia.